Ewangelia według świętego Mateusza. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Przyszedłem nie po to, aby je znieść, ale wypełnić. Zapewniam was, dopóki ziemia i niebo będą istnieć, nie zmieni się w prawie ani jedna litera, ani jedna kreska, aż się wszystko spełni. Kto zniesie choćby jedno z najmniejszych przykazań i tak będzie nauczał ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Kto je natomiast wypełni i nauczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Które z przykazań dekalogu sprawia Ci największy problem? Pomyśl, z czego to wynika? I ćwiczenie na dziś. Ułóż sobie plan dnia, uwzględniając w nim czas dla Boga. I postaraj się wypełnić każdy punkt.